Witam, witam serdecznie, z tej strony Spokojny Człowiek, a to jest Stalker Cień Czarnobyla Oblivion Lost, modyfikacja. Ostatnio nie grałem w tą grę dosyć dawno.
Dawaj, albo ci łeb rozwalimy.
O kurwa! Rozpoczynamy w sposób fantastyczny, fenomenalny wręcz. Yy, jeszcze raz witam, tak jak już <laughs> powiedziałem. Kurczę, no zaczyna się plą- zaczynam się plątać na początek, ale nie grałem w ogóle praktycznie cały tydzień. Wracam do odcinku, bo w tym tygodniu. Przepraszam was serdecznie, ale no cóż, no takie są rynki, takie są no, sprawy ważne i ważniejsze. Dobra, mamy tutaj celownik. Muszę tutaj, wziąłem tam gdzieś po prawej stronie jednego z niegrzecznych... Nie, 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 nie. Dobra. Panom, ale dobra, to załatwimy potem. Przejdźmy z tej strony. Tutaj są bandyci z tego co... Jeden padł. I on też padł. Dobra. Zapiszmy sobie ładnie. Niestety mogliśmy tutaj gościa uratować. Od razu wyciągniemy strzelbę.
Tu dowódca oddziału neutralnego.
Kurwa.
Wywaliliśmy bandytów ze złomowiska pojazdów. Spodziewamy się odwetu.
Kurtka.
Brakuje nam ludzi, więc każda pomoc mile widziana.
Chleb. O kurwa! Ty chuju! Pierdolony. No że ty kurwa, spierdalaj stąd, pedalcu jebany. O kurwa! Co to się stało? Spierdalaj stąd, kurwa! Ty kurwo jebana! Zabił mnie. Ja pierdolę, zabił mnie ten. Yy, kurwa, połamaniec. Ale się wystraszyłem, skurwy syna. O rany, to są będą kurwa już inne nagrania niż wcześniej. Będę przeklinał, gdyż, znaczy no, prze, znacznie wcześniej, ja naprawdę. Dobra, spierdalam stąd, pierwsze to. Gdzie ten...
Tu dowódca oddziału neutralnego.
Gdzie ta ciota była, dobra.
Wywaliliśmy bandytów ze złomowiska pojazdów. Spodziewamy się odwetu. Brakuje nam ludzi, więc każda pomoc mile widziana.
Ho, ho, ho. Dobra. Jesteśmy tutaj, dawaj, dawaj. Na razie. Krwawie, krwawie panowie. Zbierałem sobie tych plecaków. Dobra, zacznijmy, zabezpieczmy co tu jest. Jakiś gościu. Nie ma nic. Nie ma nic, tu może coś będzie.
Nadchodzą, nadchodzą.
Oraz zobaczymy, kto tam nadchodzi. Ile amunicji do shotguna!
Dobra robota, chłopaki.
Znaczy, do kałasznikowa.
Zająć pozycję.
Oj, będziemy urządzeni, urządzeni.
Może wyłączę lornetkę. Lornetkę. Gdzie tutaj, no tutaj bandyci. Tutaj pamiętam, od razu pozdrawiam Seriusa Sama. No wiem, że tutaj się trosze, trochę chyba chłopak namęczył.
Jazda, panowie, dopieprzyć tym sukinsynom.
Ale dobra. Zab- no, zabicie tego sukinsyna. Yy. Okej. Pada da? No, przydałby mi się kałach. Rzucają granaty. O, i to jest też zmianka, której w podstawce nie było. Chyba dostał. Yy. Ładnie się naprawdę z tego strzela, tylko że to się niestety psuje. I będzie się psuło dosyć długo. Zobaczmy. Jednego zabiliśmy. Wiem, że tutaj ta fala przeciwników naszych jest dosyć duża. Zobaczymy, czy tam jest anomalia. Wystraszyłem się cholernie tego paskudnego połamańca. Powiem szczerze, nie podoba mi się on. Uuu. Mam kałacha! Bierzmy go! Bierzmy kałacha! Dobra. Jeszcze amunicja. Ktoś tam strzelał. Dobra, tu jest jakiś kutas. Po prawej stronie. Czuję się trochę jak Izak. W... No wiecie co? Schowamy się tutaj na razie. Weźmy mojego kałacha, który jest naprawdę piękną bronią, niestety tu trochę popsutą. Bo kurwa! Tak, rzucałem granaty, tego po czasu nie użycie. Tłumikiem. O kurwa, bandyta, bandyta, zaraz padnę. Dobra, może przeżyję to. Tu jest ten... Co tutaj jest? Jedna padła. Krwawie, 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 panowie, krwawie. Ktoś mi, ktoś mi przyłolutował i nie żyje. Po raz kolejny w dzisiejszym odcinku wspaniałym, jakże to dawno. Yy, jakby to nie powiedzieć, ale nie, nie grałem w tą grę dawno, dawno już nie. Błąd. Yy. O kurde. Rozstrzeliwują nas się tutaj. Dwóch zabiłem. Czy to są zombiaki? Mają odgłosy jak zombiaki. To są, mogą być zombiaki też. Ile ja mam amunicji? Fantastycznie się naprawdę tutaj strzela. To jest naprawdę zarąbiste, muszę wam powiedzieć. Peskujemy, tak jak to mówił Józek w C S-ie. Ale tutaj trzymacie, no. Dziś się skryłeś. Jeszcze mam trzynaście kul, dobra, przeładujmy. Naprawdę zarąbiście się w to gra. Polecam każdemu tą, yy, tą, tą grę na tej modyfikacji, dobra. Kurde, apteczka. Zaraz umrę.
Yy, nie mam problemu większych z tą grą. O kurde, chyba... O, broń się zacięła. Żyje jeszcze jakiś koleś. Po prawej stronie. Suko, o kurde. O kurde. Mam trochę... Dobra, yy, czekajcie, czekajcie, bo ja widzę, że już tutaj <laughs> powbijali naszych towarzyszy wszystkich. Co jest cholernie smutne. Nie, nie wszystkich, jeszcze ktoś żyje. O, już nie żyje. Jeszcze w sposób niewiarygodny zmarł. I mamy kolejnego kałacha, zobaczymy. Na razie zbieram te kałachy, wiem, że to jest może niezbyt mądre. I jeszcze amunicja jest, i chlebek. Pada świnia, dobra, świetnie. Jedna padła, weźmy sobie apteczkę już kolejną. Widzicie ile... Yy... O, jeszcze serwis sam, po, po, jeżeli oglądasz ten odcinek, to zbieraj więcej amunicji, więcej apteczek, a mniej... Dobra, padła. Świetnie, już nie zostało wielu chyba. Możemy sprawdzić jednak yy, ranking, nie ranking, kontakty. Wszyscy? Przynajmniej większość. Yy, krwawie, krwawie, krwawie panowie. Panie. Nie, nie wszyscy. O, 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 o. O, ładnie dost- bym dostał teraz. O, psuje się ten karabin chyba. Znaczy to jest pistolet maszynowy. Ale dostaje. On też dostał, dobra, doskonale. Yy, chciałbym pozbierać amunicję stąd, ale nie wiem, czy mi się to uda. Widzicie, w tym Oblivionie Loście broń jest zdecydowanie mocniejsza, nie, nie przeżył nikt. To mnie trochę, to mnie trochę martwi. Kontakty, zero kontaktów, dobra, zapiszmy sobie tutaj. To mnie trochę martwi. Jeszcze jakaś menda żyje. Dobra, nie żyjesz. Ładnie, muszę wam powiedzieć, że naprawdę fajnie się w to gra. Na tym... Z tym Oblivion Lostem pozbieram trochę coś ciekawszego, co macie. Widzę, że niewiele macie. O, już to jest skręt, tak widzicie, to już jest zdecydowanie fajniejsza ta rzecz. Już nie do końca, tak no fajna, ale... Czekajcie, czy tutaj coś jest. Przypuszczam, że tak. Amunicja do shotguna na pewno się przyda. Mamy jakąś tą. O, strzelba. Zobaczymy, może weźmiemy, chociaż niekoniecznie. Czym więcej się tu dźwiga, tym się gorzej potem w to gra. E, o, czekajcie chwilę. Mam, mam, mam już shotguna, zresztą tego shotguna. To znaczy, co ja pierdzielę, kałasznikowa. Jakiego shotguna, dobra, to jest porównanie dwóch. <gasps> Ale jest tanie! Rozładuj.
Yy, wyrzuć. Bez tłumika będę nosił. A! To jest teraz siła rażenia. Pięknie, pięknie się w to gra. Nie wiem, czy wszystkich znalazłem, ale przynajmniej większość przeszukałem. Yy, chlebek i amunicja do tego też się przyda. Co tu jest? Niestety, niestety ci panowie nie mają zbyt wiele do powiedzenia. Dobra, przejdźmy tutaj. Idziemy pomóc następnym. Niestety tutaj przypominała nas kasa. Zapiszmy. Biegniemy teraz szybkim biegiem. Przypuszczam, że tutaj będzie kilku gnoi. Zawsze tutaj bywali. O, i są. Pięknie! Nie wiem, ilu was tutaj jest. Jeden już nie żyje. Tylko nie wiem, czy to ja go zabiłem, czy to... Co się tam dzieje? Czemu ja wyrzuciłem tą broń? Czy wyrzuciłem, czy nie wyrzuciłem? Dobra. Dobra, schowamy się tak. Dostałem, czemu oni żyją jeszcze? O, tu mnie pada. Yy. O, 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 dostałem dosyć poważnie teraz. To jest niedobre, nie jest zbyt dobre. Dostał? Kontakty. Jeszcze jest jeden. Tylko nie wiem gdzie, dobra, tutaj się widzę. O kurde. O, pięknie, naprawdę, wspaniale się w to gra, naprawdę, polecam każdemu. Uwielbiam tą grę, naprawdę, jest świetna. Tam... Okej, jesteś tutaj. Okej. Wszyscy? Ile amunicji, tylko nie wiem, czy się to przyda wszystko. I apteczki i bandaże, tego potrzebowałem najbardziej. O, to się przycięło lekko, ale to mam nadzieję, że nie problem. To jest jakaś marna osoba. Weźmy apteczkę. Znaczy tam. O! Promieniowanie, widzicie? O tym ostrzegałem Serious Sama. Niespecjalnego, szczerze mówiąc, ale nie to. Tę trójkę, dobra, mam amunicję dużo. Zobaczmy. Oj, mogłem sobie pozbierać te bronie do tego. Już nie chcę tam wracać.
Aczkolwiek nie wiem, czy nie wyrzucić to, tego. Bo ten karabin w sumie lepszy jest. Co wziąłem, ale nie wiem co. Strzelba? Zobaczymy, w jakim stanie. Fatalnym. Wyrzucamy. Yy, tutaj gdzieś jest, tylko teraz zastanawiam się, co to jest. To są zombiaki? To są chyba... Zobaczmy, zobaczmy, kto to jest, szczerze mówiąc. Neutralnie, o świetnie. Nie, nie wiem, czemu wziąłem to. Jest to... Mocno to tutaj jest tam schowek. Tak jak powiedziałem w, w pierwszym odcinku, że korzystajcie ze schowków, gdyż można coś znaleźć. O, wow! Zobaczcie sami! O! Wiem, że to może nie są jakieś znakomite artefakty. O kurde, przeżyłem to. Zapiszemy. Idziemy dalej. Dobra, tutaj jest, widzę, anomalia kolejna po lewej stronie. Ominiemy ją. O, już jest strzelanina.
Do wszystkich, którzy mnie słyszą, napadła nas grupa bandytów. Potrzebna pomoc. Ratujcie nas, bracia. Tkwimy po uszy w gównie. Bandytom odwaliło.
No, ja nie dziwię się, że odwaliło.
Jest ktoś w pobliżu? Już po nas.
Kurwa. Ale zobaczymy, czy po was, panowie.
Najpierw nam pomóż odeprzeć te ścierwa. Później pogadamy.
Dobra. Czy wziąłeś? Masz. Już mam przyjaciela kolejnego. Oj, dostaliśmy chyba. Dostał? Zaraz zdechnę, zaraz zdechnę, nie ma szans, żeby to przeżyć. Jeszcze raz. Ale dostałem mocno. Cholerne dranie, no. Już nie żyje. Masz. Amunicję do kałacha ma. Tu będzie e, shotgun, z tego co pamiętam. Jest, leży nawet. Zaraz go weźmiemy. Zaraz będziemy znakomitego shotguna. Dobra, żeby nie zginął nasz. Jestem gnojek. Jestem... Oj, problemy. Kolejna osoba. O, to jest szmata. Już żyje tego? O kurwa, jesteś. Dostał, ale ja też dostałem. Kontakty. Zero, dobra, czysto. Niestety nie, nie dostajemy kasy, to mnie martwi. Aczkolwiek będziemy mieć fajne pukawy teraz. Tu jest nawet amunicja do shotguna. Znaczy kurwa, kałasznikowa. Zobaczmy. Dobra, biorę ten kałasznikow, chociaż wiem, że nie jest potrzebny. No dobra. Tu chyba będzie, będzie broń, może nawet dwie. Z tego co pamiętam, leży... Wow! Leży naprawdę fajna, fajny shotgun. Zaraz wykorzystam go, najpierw się podleczę. Mam mało, ale mam mało kamizelki.
Yy, kam nie kamizelki, co ja gadam? W ogóle w jakimś latargu jestem chyba dzisiaj. Mało mam yy, apteczek. To jest smutne. Weźmy sobie może kawę, ciągniemy. Nie no, kawę chciałem, dobra. Nie dostaję kasy, to mnie martwi, że nie dostaję kasy. To coś jest? Bo nic. Dobra, yy, sprawdźmy coś. Yy, shotgun, o kurde. czterysta przeciwko... To jest... Zobaczcie, jaka różnica. Obrażenia. Zdecydowanie lepszy jest ten shotgun, aczkolwiek obsługa jest tego o wiele gorsza, szybkostrzelność jest też dużo gorsza, ale zobaczcie, jaka on będzie miał pojemność w porównaniu do tego. Tego wypieprzamy już. Chociaż nie, nie, nie wypieprzamy, najpierw go rozładujemy. O, jeszcze y, rozładować trzeba i wyrzucać. Jeżeli Serious Sam ogląda, oglądasz ten odcinek, to y, pamiętaj o tym, żeby... Pole, o, zresztą polecam kanał Serious Sama, teraz mogę powiedzieć też, ale jeżeli oglądasz, to wyrzucaj za każdym razem tak amunicję w ten sposób jak... Mm, znaczy roz, najpierw rozładuj, a potem wyrzucaj yy, broń, gdyż... Yy, najpierw rozładuj broń, a potem ją dopiero wyrzucaj. Okej, co tu jest? Mam dwa kałasznikowe, jeden jest w fatalnym stanie, zresztą ja już go się pozbędę. Już, już wtedy stracisz amunicję, o, tak chciałem powiedzieć. Dobra. Trochę mam amunicji do shotguna, to mnie cieszy w sumie. Weźmiemy sobie na górę, tam może coś być, wiem, że tutaj coś fajnego zawsze je było. O. A, jeszcze jedno, co muszę wam powiedzieć. Yy, na tym poziomie, w podstawce, znaczy w podstawce możemy tutaj nosić pistolet. Yy, nie, tutaj nic innego nie będziemy mogli nosić, ale będziemy mogli nosić shotguna i to jest o wiele fajniejsze. W podstawce możemy tylko nosić pistolet. U, kolejna. Pamiętajcie o tym, rozbijajcie takie coś. Zawsze coś może być. Mo- może nie zawsze. Ale naprawdę polecam zbieranie czegoś takiego, dobra. Czy gdzieś przejdziemy, może tędyk. Yy, myślę, że zaraz zakończę odcinek. Jednak będę chciał jeszcze tutaj przeszukać dobrze miejsca. Mamy kurtki, które może do końca wezmę. Troszeczkę mój kombinezon został już ob, jego obrażenia zostały zmniejszone. Ale dobra, zobaczymy, jak to będzie. Mam tu kilka artefaktów, które, na których już się trochę obłowię. Niestety straciłem cztery tysiące kasy, to jest dosyć dużo. Za wykonanie zadania jednak jedni i drudzy zmarli, co mnie martwi. Dobra, tu chyba w sumie nic nie ma. Idziemy zaraz na ostatnią strzelaninę w tej lokacji. I będziemy się kierować ku, ku następnej. Znaczy jeszcze tutaj jeszcze będziemy wracać od razu, bo spoileruję wam trochę. Ale dobra. Mam nadzieję, że mnie wybaczycie. Myślę, że większość z was gra Stalkera i zna tą grę doskonale. A ja ją znam jak własną prawą rękę bądź lewą.
Dobra, lećmy. I chyba tutaj będzie, będzie dużo do, do strzelania. Bałem się, że tam się coś stało z tym. Tak, tu będzie teraz kilku gnoi do zabijania. Tu będzie kombinezon zresztą zaraz. Jeszcze go zbierzemy i... Dobra, może już uda się coś zrobić. Nie będę już... O kurwa! Chodź tutaj, szmato. Gdzieś ta szmata poszła, no to się przycięło delikatnie. O, słyszę pieska. Słyszę pieska do tego starego. Jeszcze tam piesek. O, widzę, że widzę, że P kontakty. Jesteśmy kontakty. Zero, na razie nic nie wykrywalne jest i to jest tego jestem tylko zadowolony, aczkolwiek. Wiecie co, wiecie co, jeszcze nie. Zakończymy odcinek teraz. Albo nie, wrócimy się jeszcze w jedno miejsce. Powiem wam. Tak są teraz, mam nadzieję, że wiele nie straciłem życia. Gdyż tu będzie je-, jeszcze będzie jeszcze coś fajnego. Nie wiem, czy tutaj jest to... Uuu, jestem w środku. O kurwa, chodź tutaj, to. No zarąbiste to jest, muszę się przyznać. Zostawię sobie jednak na, na następną misję. Znaczy na następną lokację. Yy, tutaj były chyba artefakty. Zobaczmy, co to jest. To nie, nie jest artefakt, dobra, szkoda. Yy, Okej, dobra, mamy tutaj trochę amunicji do tego. Dobra, panowie i panie, dzisiaj dużo żeśmy zrobili. Trochę chaotycznie na początku, potem już było lepiej. Yy, jeszcze zbierzemy sobie kombinezon. O kurwa, leci piesek. Proszę, to. O, ładnie. Pijawki zaczęły wychodzić z ziemi. To oznacza, że będzie ciekawa, ciekawy następny odcinek. W tym odcinku jednak to tyle, bo więcej już chyba nie będę w stanie zrobić. Za długi byłby odcinek. Więc cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się słodko. Cześć!